E, <clears throat> proszę Państwa, wcześniej czy później nadchodzi taka chwila, że no, trzeba wymienić kartę. Przepraszam panów na momencik. Szanowny abonencie, we wrześniu razem z rachunkiem za abonament cyfry otrzymujesz nową kartę do dekodera. Starą kartę na nową wymień w taki oto sposób. Wybierz czas, w którym nie będziesz oglądał telewizji. Wiem, że to będzie trudne, ale potrzebny ci będzie jakieś, nie wiem, osiem dziesięć godzin. I po pierwsze, przeprogramuj dekoder. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zajrzyj do instrukcji, którą znajdziesz w liście. Po drugie, ustaw kanał dziewiętnasty na dekoderze, to jest bardzo ważne. Po trzecie, przełącz pilotem dekoder do stanu standby. Potem wyjmij wtyczkę dekodera z kontaktu. Świetnie. Włóż nową kartę do dekodera w miejsce starej. Mhm. Włóż wtyczkę do kontaktu. Tak jest. Poczekaj chwilę i włącz dekoder dowolną cyfrą na pilocie. Pozostaw go na kanale dziewiętnastym na osiem dziesięć godzin. Tylko nie rusz, nie ruszaj tego. O pomyślnym zakończeniu wymiany karty powiadomi cię plansza z informacją. Dziękuję. Aha, w razie jakichkolwiek trudności z instalacją skontaktuj się z Centrum Telefonicznym Abonentów. Dziękuję za uwagę.
Gdzie byłeś?
Weź nie grzej rdzenia, człowieku, prezentację przecież miałem.